A oto pierwsza z mojej lokacji. To dziesiątkę zajmuje oto tutaj domki na, jak to ja nazywam, plaży rekiniej. Nie wiem, dlaczego to tak nazywam, ale tutaj pod wodą znajdziemy ładne korale. I tutaj kiedyś widziałem rekina. Tutaj chyba pierwszy raz spotkałem rekina w Fortnite, tak BTW. Może dlatego to tak nazwałem. Są tutaj trzy domki. W pierwszym domku znajdziemy pojemnik z amunicją przynajmniej. W kolejnym domku tak samo. W tym domku znajdziemy skrzynkę na lodówce. Tutaj mamy kolejny domek. Tutaj znajdziemy jedną skrzynkę na dachu. No i kolejny domek, w którym niestety nie ma nic. Ale tu powinna leżeć jedna broń. Więc ta miejscówka zajmuje 10. miejsce. A to jest tak zwany przeze mnie wodopój. Na miejscu chciałem dziewiątym go umieścić, bo nie jest za dobry do lądowania zawsze, ale jest bardzo ładny. Właśnie stąd leją się wszystkie rzeki w Fortnite. Za to na jego górze znajdziemy zawsze jednego chesta. Powinien być jeden chest. O! A w tym cheście nie ma nic. Ale tak serio, bardzo ładna ta miejscówka. Nawet nigdy o tym nie wiedziałem. Dopiero kiedy tam na moście od grających to zobaczyłem. Bardzo ładne miejsce i zasługuje na chociaż 9. miejsce, ale nie da się wlecieć do środka. A jednak jesteśmy w środku, tak jakby. Więc oto miejsce 9. Mister Wodospad. Bardzo ładny zresztą Mister Wodospad. A w sumie to Mister Źródło Wody, o którym część z was pewnie nie wiedziała, aż do tego odcinka. Więc idziemy do kolejnego miejsca. A oto Upper Sky. Upper Sky to taka taneczna, fajna miejscówka. A tutaj mamy nieproszonego człowieka, którego już nie ma. Mamy tutaj też bardzo ładny parkiet, na którym BTW jak się tańczy, to nie słychać muzyki. Na dole mamy różne kuchnie, skrzynki z amunicją, jednego chesta, którego postanawiam sobie otworzyć.
No ogólnie ta miejscówka jest fajna. Ale jak się tańczy, to nie słychać. Mamy taki ładny bar. Na górze mamy też... To jakiś człowiek niedobry budował, ale to już nie nasza sprawa. Ktoś tu drzwi otwiera, czyżby to ja? Halo? Drugiej Kubie. Mógłbyś? Dziękuję. Pokaż nam, jak się tańczy. I nie słychać muzyki. O. Wszechmogąca. Wszechmogąca. Płewcia. O. O. Płewcia. Więc to było miejsce ósme. A teraz miejsce siódme, które jest dobre po prostu dla samego. Obok jest oczywiście Apreska i tutaj mamy przystań łódek. Sam o tym miejscu dopiero teraz się dowiedziałem o tym. Tutaj jest tor wyścigowy dla łódek, który zlatuje z góry. Dokładnie tak. O kurde. <laughs> Przepraszam. Tutaj mamy wodę oczywiście. O, tutaj mamy mister skrzynkę jeszcze jedną pod wodą. Dokładnie tak. No i to nawet fajna lokacja tak na jedną osobę. Tutaj obok mamy jeszcze domki. Ale w parach raczej bym tu nie poleciał. A wy? To było miejsce siódme. Na kolejnym miejscu widniuje fabryka kibli, dokładniej spowolnia spłuczek z tamtego sezonu. Miejscówka na pary może nawet być. Mamy tutaj skrzynkę na kiblu i ogólnie jest chyba inna niż w tamtym rozdziale. Mamy tutaj latające prestiżowe kible, amunicję, więcej amunicji, wielką fabrykę kibli i to miejsce zawsze mnie ciekawiło. Czy to jest pomieszczenie, w którym się sprawdza wytrzymałość kibla? Dajcie znać w komentarzach, o co z tym chodzi. Kolejna na taśma produkcyjna, no i po prostu produkuje się kible. To nie wiem, czy to miejsce na pewno to było. Chodzi mi o to takie wejście tutaj. Czy to na pewno tak było? Jestem ciekawy. No, więc na pary miejscówka nawet, a ja muszę uciekać, bo mnie zaraz burza zje, Ajkubie drugi, uciekaj! To było miejsce Szóste? Siódme? Piąte? Nie wiem, zobaczycie w montażu. Ja tego nie wiem, jestem tylko duchem. Więc elo. Kolejne miejsce zajmuje piękny posąg, dokładniej wioska Menelusów, jak ja to mówię. Wioska Menelusów. Mamy tutaj beczki z siorbem. Ogólnie nawet spoko lutu, dużo beczek, ukradzionych pewnie, bo jak inaczej, przecież to są menele. Mamy tutaj skrzyneczkę i misia! O, misiu! Hej! Co tam robisz? Możemy w niego wniknąć. <gasps> Wniknijmy w niego. A, nic się nie stało. Mamy tutaj basenik z kaczuszkami. Czy wy żyjecie? Ale dziwnie wyglądają. Okej. Tutaj mamy kolejny domek. Mamy dziwne łóżko, które prawie spadło ze skrzynką. Uważajcie, kiedy na niego wchodzicie, bo jeszcze spadnie. No. Ogólnie fajna tam miejscówka. Na środku mamy takiego ludzika z rur. Hej. No więc to było miejsce chyba czwarte, czy którekolwiek. Hej. Kolejne miejsce zajmują gnomolity, bo tak je nazywam. Czy ktoś z was w ogóle wiedział o tej miejscówce? Jest ogólnie tutaj obok tej wioski. Mamy tutaj jedną skrzynkę po środku. Pamiętam, są takie jeszcze jedne na mapie, ale czy ktoś wiedział o istnieniu tych? Dajcie znać w komentarzu. A idziemy do kolejnego miejsca. Oto mamy miejsce drugie, czyli fajny bardzo domek na solo, dokładnie dom mistrza Rocket League. Tak BTW, to jest dom z filmu. I o właśnie, tutaj była kiedyś dziura, spadł samochód i wszystko się wywaliło, dokładnie tak, dźwig ostatnio nam tutaj spadł. Było tu czerwone auto i wszystko próbowało je podnieść. Tir, mały dźwig i duży dźwig. Nie wiemy, co się stało z tym autem. Pewnie wyparowało. No, zobaczymy. Albo schowało się pod wodę. <gasps> Myślicie? Nie no. Ten dom jest bardzo fajny, jak i na parę, jak na solo, na oddziały niezbyt. Bo jest tu za mało, za mało lutu. To jest dom mistrza Rocket League, tutaj wielkie trofeum Rocket League'a za zdobycie miejsca. Tak BTW wiedzieliście, że tym mistrzem jest John Wick, który tutaj chodzi sobie?
Tylko że teraz chyba go nie znajdziemy. Mamy tutaj też łazienkę. Jacuzzi, nawet nie wiem, że to jacuzzi jest w tym domu. Mam tutaj dolne miejsce. Pokój kolejny. Skrzyneczki dwie. Takie ta musi być na pewno. Co ta? Nie wiem. Ale to jest bardzo dobry lucik. Mam skrzyneczkę z amunicją. Tutaj już mniejsze trofeum. Nie, nie świata. Mamy też oczywiście piłkę z Rocket League'a, którą można chyba kopać tak. Tylko że jestem duchem, dlatego nie kopnę, przecież nie mam ciała. Jestem tylko martwym Ajkubem. No to lecimy do pierwszego miejsca. Pierwsze miejsce zajmuje Fort Naleśnik. Moja ulubiona miejscówka na pary. Zawsze prawie tu latam. No, ostatnio może rzadziej. Mam tutaj dużo skrzynek. Mamy tutaj jedną skrzynkę. Tu jest druga skrzynka. Tutaj gdzieś jest trzecia skrzynka. Tutaj mam taką fajną, fajną, ładną wieżę. Tutaj jeszcze jest gnom, z którego można brać zadanka. Jest tu lutu na parę. Na oddziale nie polecam tu latać, ale na parę albo solek najbardziej. Jest to bardzo fajna miejscówka, dużo lutu. Może nie aż tak ładna, ja tam czuję jej klimacik. Fort Naleśnik się nazywa. Pieką tu naleśniki, ja tam lubię naleśniki. Na pewno nie lubię placków. Mój kot mi rozdarł skórę i mi krew leci i mnie boli. Dlatego ja już kończę ten odcinek. Fort Naleśnik żegna się z wami z bardzo fajną tą naleśnikową. Tylko której nie umiem przeczytać, bo jestem zdałniony. Okej, więc ja byłam Ajkub. Elo, elo, 8-0.